Język angielski obfituje w różne idiomy. Jedne są prostsze do nauki, drugie trudniejsze. I o tych drugich było ostatnio, czyli o takich, które nie za bardzo przekładają się z polskiego na angielski, są zupełnie inaczej skonstruowane. Dzisiaj chcę nauczyć Cię kilku idiomów, które będą bardzo proste do przyswojenia, ponieważ będą przekładały się jeden do jeden z języka polskiego na język angielski. Pierwszym idiomem jest nie ma dymu bez ognia. I tak jak już powiedziałem na początku tego materiału, będą to idiomy jeden do jeden. Czyli po angielsku, jak pewnie domyślasz się, będzie to there is no smoke without fire. Czasem mamy wrażenie, że jest spokojnie, ale zaraz coś się złego może wydarzyć. Lub opisujemy sytuację z przeszłości, w której tak było. Był spokój i nagle bum, dzieje się. Po polsku mamy taki fajny idiom nawiązujący do pogody i brzmi on cisza przed burzą. Po angielsku mamy tak samo. The calm before the storm. Przy okazji tego zauważ, że słowo calm ma literkę L, ale ta literka jest niema. Wilk w owczej skórze jest idiomem, który nie jest do końca przekładany jeden na jeden, ponieważ po angielsku brzmi on a wolf in sheep's clothing. Problem jest taki, że clothing to ubiór, ale sens jest ten sam. Mamy różnicę tego jednego słowa, ponieważ my byśmy po prostu powiedzieli w skórze, Anglicy mówią w ubiorze. Oczywiście wiadomo, że chodzi tutaj o wełnę owcy, która ją pokrywa. Więc my mówiąc w skórze też niekoniecznie mówimy o samej skórze, a bardziej o tej wełnie. Tak Anglicy mówią ubiór. Po polsku mógłbym powiedzieć, że mój kanał to kropla w morzu na całym YouTubie, ponieważ kanałów, które uczą języka angielskiego, jest mnóstwo. Nawet tylko i wyłącznie biorąc pod uwagę naukę z języka polskiego. A kropla w morzu to drop in the ocean. Tak, tak, to nie jest do końca jeden do jeden, ponieważ my mamy w morzu, oni mają w oceanie. Ale ja bym się tego nie czepiał. To jest prawie to samo. Jeśli czasem masz wrażenie, że wpadasz z deszczu pod rynnę, to po angielsku nie będziesz miał większego problemu powiedzieć to, ponieważ powiemy to go from the rain into the gutter. Czyli dosłownie paść z deszczu pod rynnę. My jako Polacy lubimy się kłócić, więc idiom kość niezgody jest na miejscu. Po angielsku mamy praktycznie to samo, ponieważ będzie to bone of contention. Jeśli czujesz się jak ryba w wodzie w języku angielskim, To po angielsku czuć się jak ryba w wodzie to to feel like a fish in water. No i mój ostatni idiom, ponieważ e, <laughs> słyszałem go wielokrotnie przy różnych rozmowach na temat relacji miłosnych w różnych bardzo kontekstach i w bardzo różne osoby był celowany ten idiom. Dwa razy do tej samej rzeki się nie wchodzi. A po angielsku powiemy you can't step into the same river twice. Czyli dosłownie to samo. Daj znać, co sądzisz o, o tej prawdzie ludowej tak naprawdę. Mam wrażenie, że ten idiom istnieje od zawsze. Czy uważasz, że jest to prawda, a może znasz sytuacje, w których to w ogóle nie miało zastosowania. Co więcej, jeśli jesteś w stanie wypowiedzieć się po angielsku, to zapraszam, żebyś przy okazji, e, pisząc ten komentarz, przećwiczył swój język angielski. A jeśli chcesz opanować tak samo dużo idiomów oraz różnorakie słowa, wyrażenia i zapamiętać je do końca swojego życia, to zapraszam Cię na zajęcia indywidualne ze mną, gdzie pokażę Ci, jak uczyć się słownictwa od A do Z, czyli rzeczy, która jest tak naprawdę najważniejsza w każdym języku. Oraz nauczę Cię też oczywiście, jak uczyć się gramatyki oraz innych części języka, które są niezbędne do tego, żebyś mógł go używać. Formularz, dzięki któremu możesz dostać się na lekcję do mnie, jest w opisie. Zapraszam Cię do wypełnienia go i mam nadzieję, że widzimy się na zajęciach. Oprócz tego zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału, polubienia tego materiału oraz komentowania. Daj znać koniecznie, jaki jest Twój ulubiony idiom z tych, które wymieniłem, a może masz zupełnie inny, o którym ja nie wspomniałem, a uważasz go za ciekawy.